Witam serdecznie w kolejnym odcinku Ostrej Jazdy po patelniach. Dzisiaj będziemy robić pieczonego kurczaka. Podczas pieczenia kurczaka bardzo często jest tak, że gdy go pieczemy, to góra jest bardzo często mocno przypieczona, wręcz przypalona, a spód ugotowany. Dzisiaj chcę Wam pokazać, jak piec kurczaka, aby tego po prostu uniknąć. Żeby osiągnąć efekt równomiernego upieczenia, musimy poddać kurczaka pewnemu drobnemu zabiegowi chirurgicznemu. Odwracamy go kręgosłupem do góry i teraz przy pomocy jakiegoś ostrego noża, bądź tak jak w moim przypadku nożyczek do krojenia drobiu, będziemy wycinać z kurczaka kręgosłup. Zaczynamy, jak mawiał mój dziadek, z dupy strony i tniemy wzdłuż kręgosłupa, z jednej i z drugiej strony. Skóra nie chce mi się tutaj przeciąć, także pomogę sobie nożem. O, natnę ją tutaj sobie. I jedną stronę mamy przeciętą. I teraz to samo z drugiej strony kręgosłupa. I oto kręgosłup w całości. Można na tym sobie ugotować jakąś zupkę na przykład. Teraz odwracamy kurczaka i przygniatamy lekko. I proszę, w tej chwili kurczak jest płaski, co spowoduje, że podczas pieczenia wszystko ładnie, równomiernie nam się upiecze. Jeżeli chodzi o same, samo przyprawienie pieczonego kurczaka, to wiadomo, każdy ma tam jakieś swoje patenty na to. Ja dzisiaj specjalnie tutaj nie będę fisiował, będzie, będzie to przyprawione bardzo prosto. Najpierw wszystko porządnie solimy, potem pieprz, Ja używam pieprzu kolorowego dzisiaj. Pieprz, cóż, następnie trochę ostrej papryki. Później czosnek granulowany. I na koniec trochę przyprawy do gyrosa. Żeby te przyprawy teraz się trzymały, spryskam sobie kurczaka odrobiną oliwy. Ja tu mam taką oliwę w sprayu. Teraz to sobie wszystko natrę. I te same czynności powtórzę od strony wewnętrznej. Teraz na ekranie widzicie <clears throat> blachę, którą wyłożyłem sobie folią aluminiową, żeby później nie bawić się w jej mycie. I na blasze układam wcześniej przyprawionego kurczaka, tak jak widzicie. No i cóż, temperatura piekarnika sto osiemdziesiąt stopni. Czas pieczenia w zależności od wielkości kurczaka. Mój waży tutaj jakieś kilo siedemdziesiąt, także myślę, że będę go piekł około godzinki i dziesięciu minut. A efekt oczywiście Wam pokażę. Proszę bardzo. Mój kurczaczek jest już gotowy. Jak widzicie, wszędzie równomiernie przyrumieniony, elegancko się upiekł. No cóż, teraz będę go podawał, podam go z ziemniaczkami, z jakąś surówką. Dodam tylko, że tak przygotowanego kurczaka można również y, z powodzeniem przyrządzić na grillu w całości. No i cóż, pozostaje mi życzyć Wam smacznego.